Dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt trzy, dwudziestego czwartego sierpnia. Jest to drugi filmik wideo w ciągu tego dnia. Chciałem pokazać, jak pozamykałem pozycję w związku ze wzrostem kursu, jaki nastąpił. Otóż zacznijmy może od ostatnich dokupionych dwóch, dwóch symbolicznych kontraktów. Po kursie dwadzieścia sześć osiemdziesiąt osiem, z tego, z tego co pamiętam, to gdzieś był tutaj poziom, obojętnie czy to było osiemdziesiąt osiem czy osiemdziesiąt sześć. Więc tak, mieliśmy kupione dwa kontrakty, tu wykonał się taki pattern. Co się stało? Proszę zwrócić uwagę, że tutaj kurs spadał, ale tak niemrawo, nie były to mocne posunięcia, tak jak tutaj. Nie byli to typowi sprzedający. Tutaj zaczął już tak pod wpływem grawitacji, można powiedzieć, spadać. Brakowało mi tutaj już od tego momentu, ten ostatni odcinek, brakowało mi tutaj sprzedających, w związku z czym zrobiłem się troszeczkę niepewny, podejrzliwy, nieufny. I słusznie, jak pokazał wykres. Natomiast mówimy tutaj o jakimś krótkim czy, czy średnim okresie, co dalej się wydarzy, zaraz powiem. I tak, zrobiłem się podejrzliwy i chociaż rynek jeszcze spadał i myślałem, czy jeszcze symbolicznie jednej małej transzy nie kupić, czyli jednego kontraktu, który symbolizuje transzę, nie sprzedać tutaj w rynku mniej więcej jak tutaj przekroczyliśmy ten punkt, ale, ale jednak nie. Coś mnie powstrzymało, żeby szukać takiego, takiego przesilenia, jak jest tutaj, czyli jakiegoś większej korekty wzrostu, gdzie rynek na, nie daje rady rosnąć i, i spada dopiero. To są ciekawe momenty do sprzedaży, bo możemy zarobić trochę więcej. Tutaj mogliśmy na przykład z tego punktu maksymalnie wyciągnąć praktycznie sto pipsów. Jeżeli ktoś miał taki limit, bardzo fajna sprawa, że można było tyle zarobić. Natomiast ym, pierwszy kontrakt, z-, zrobiło się tutaj niepewnie, tutaj poszedł taki mały fake break, tu był ważny poziom, ten dwadzieścia sześć zero pięć i proszę zobaczyć, co się stało. Poszło piętnaście punktów, odbił się do góry. Bardzo nie lubię takich zagrań. Do tego poszła druga świeczka, yy, i trzecia jeszcze. Ja tutaj w momencie tej drugiej chciałem już sprzedać, yy, i po chwili rzeczywiście, yy, zrealizowałem profit na tym jednym kontrakcie. Tutaj było chyba z pięćdziesiąt osiem punktów profitu, to musiałem gdzieś tutaj go odkupić, zrealizować profit na nim po tym patternie małym, który tutaj wystąpił. Mały sygnał, ale jakże miałem rację. Było to pewnie przed godziną szesnastą, której dane wypuściły się tutaj i mocno rynek poszedł do góry. Proszę, ta świeczka o szesnastej, a to było troszeczkę wcześniej, między piętnastą trzydzieści a szesnastą. I rynek zaczął rosnąć, nie podobał mi się tutaj ten price movement, ruch ceny. Drugi kontrakt natomiast, drugi kontrakt, moi drodzy Państwo, był pozostawiony na, Na zero chyba. Tak, na zero. Także był gdzieś w tym miejscu, kurs wystrzelił, ja wtedy nie byłem akurat przy wykresie, w ogóle zapomniałem, szczerze mówiąc, że o czwartej wychodzą te dane, tutaj po prostu patrząc na ruch ceny, pozbyłem się jednego kontraktu, bo widziałem, że jest niepewna sytuacja i po chwili patrzę, już jest po czwartej, kurs wystrzelił, tutaj jeden kontrakt się zamknął sam na zero z tego, z tej transzy sprzedanej tutaj, drugi zamknął się na zero po prostu, dobrze był przestawiony. Natomiast jeszcze był jeden kontrakt sprzedany tutaj, który miał tutaj w związku z teorią Let It Run sobie lecieć i zastanawiałem się też, czy, czy nie zrealizować profit tutaj na nim, jak było sto czy ponad sto punktów, natomiast zostawiłem go na dłużej i rzeczywiście jak ten ruch mocny się tutaj wykonał, troszeczkę poczekałem, aż, aż kurs tutaj spadł odrobinę i zrealizowałem go chyba z, z zyskiem około siedemdziesięciu punktów. Z tego co pamiętam, to można później dokładnie sprawdzić, ja chciałem pokazać dokładnie, jak, jak tutaj moje myślenie na tą sytuację się zapatrywało. Czemu ym, zrealizowałem zysk na tych kontraktach? Ponieważ ta świeca była bardzo konkretna, obojętnie czy to przez dane, czy nie, weszli kupujący. Aktualnie nie wiadomo, czy rynek pójdzie do góry, czy w dół. Tu jest typowy continuation pattern, tworzy się taki trójkącik, który to mógłby stworzyć dalsze wybicie. Natomiast nie lubię takich sytuacji, kiedy mam sprzedane kontrakty i kurs gwałtownie rośnie do góry, ponieważ nie wiadomo, czy się zatrzyma na najbliższym ważnym oporze, tutaj powiedzmy, nie wiadomo, czy się zatrzyma na kolejnym ważnym oporze, proszę czytać tutaj, i wyczyści wszystkie moje stopy na zero, transakcje. Jeżeli mogę wziąć z drugiej transzy tych kontraktów też zysk po pięćdziesiąt czy siedemdziesiąt punktów, to nie jest, nie jest zła sprawa. Generalnie z czterech sprzedanych w sumie kontraktów jeden się wyzerował, a wszystkie trzy pozostałe em, przyniosły po pięćdziesiąt siedemdziesiąt punktów na sztukę każdy. Także jak byłyby to większe transze, czy, czy po kilka kontraktów sprzedanych, to każda z tych transzy przyniosłaby zysk oprócz tej jednej, która wyzerowała się, z którą tutaj nie zdążyłem zadziałać przez to, przez nieuwagę, że o czwartej po prostu nie patrzyłem na to, no bo cały czas nie ślęczę tutaj przed ekranem monitora, bardziej patrzę na price movement, czy coś będzie się działo, czy nie. Natomiast naprawdę grając tutaj w krótkim czy medium czasie, tak jak tutaj na przykład na ten ruch, czy chcemy, żeby kurs tutaj leciał, ale mamy jakiś tight stop i chcemy brać zysk za każdym razem, a nie żeby nam zerowało te kontrakty, to takie ruchy są już dla nas niebezpieczne, dlatego pozamykałem te kontrakty, dlatego wyszedłem z nich.
ponieważ lepiej jest z trzech transzy, z trzech kontraktów na cztery wziąć zysk, niż później patrzeć przykładowo, jak kurs jeszcze raz strzeli i się okazuje, że w sumie na cztery kontrakty, gdzie przewidzieliśmy dobry ruch i ładnie rynek spadał, wzięliśmy tylko z jednego zysk, albo wręcz wszystko wyszło na zero. Jest to sytuacja, która bardzo często ma miejsce na rynku, ale nie powinna się powtarzać, jeżeli jesteśmy bardziej zaawansowani. Znaczy, jak rynek odwraca konkretnie, to część, konkre- część kontraktów realizujemy z zyskiem, reszcie prze, przestawiamy stop na zero i pozwolimy się ewentualnie wyzerować, ale żeby nasz zysk jakikolwiek z dobrego ruchu, tak jak tutaj, był zabezpieczony, musimy wziąć zysk. Lepszy w tym wypadku wróbel w garści niż, niż gołąb na dachu przysłowiowy. Lepiej wziąć pięćdziesiąt czy siedemdziesiąt czy nawet dwadzieścia czy czterdzieści pips z rynku, niż czekać, aż się wykona sto, dwieście czy trzysta pips, ale ciągle tracić na tym albo żeby kontrakty się zerowały po tym, jak, jak poszedł rynek w dobrym kierunku. Tak naprawdę wtedy czuję niedosyt, stratę, jeżeli rynek poszedł w dobrym kierunku, a, a ja wyszedłem z całym biznesem na zero. Także chciałem tylko omówić tę sytuację. Tutaj na razie wygląda to na continuation pattern, także zobaczymy, jak rynek jutro rano po dziewiątej się zakona, zachowa, czy zacznie tutaj rosnąć rzeczywiście. Po takim ruchu jest, jest osiem do dwóch, że powinien dalej sobie rosnąć. Natomiast na wykresie H cztery nie pojawiły się żadne konkretne sygnały, że on będzie tutaj rósł. No oprócz tej jednej świecy, prawda? Bardziej na wykresie M trzydzieści przypomina o tym, że może rosnąć. Rynek zaczął już spadać, amerykański ponownie. Typowy pattern tutaj dalszego spadku. Proszę zobaczyć, jeden, drugi cień niżej do tego. Także sytuacja jest naprawdę sprzeczna. Ja wolałem po prostu w tej transakcji nie być. Jeżeli są wątpliwości, rynek zachował się w inną stronę niż mamy sprzedane kontrakty. Lepiej wziąć zysk, póki jest po prostu. Dziękuję bardzo za uwagę. Jutro odbędzie się kolejna analiza poranna. Dzięki bardzo. Życzę udanych trade'ów. Dziękuję.